Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W dzisiejszym odcinku od razu idziemy na misję, ale nie na tę misję, tylko idziemy na misję z Jinem i Azumą. Ponieważ boję się, że niedługo może mi zginąć, tak jak Kesuke, ponieważ się spóźniłem i takie tam. Ale tak, Jin spotyka się z Azumą, żeby dowiedzieć się, gdzie jest Aya. Azuma jest bardzo pewny siebie i mówi, że komputer Jina go nie zrani i próbuje go jeszcze przeciągnąć na swoją stronę, jednakże Jin jest nieugięty. Ale o dziwo jest to zasadzka Shomonkajów! Kto by się tego nie spodziewał, prawda? Ech. Próbowałem to nagrywać i ostatnim razem, kiedy, kiedy to nagrywałem, Jin popełnił samobójstwo o ostatniego Shomonkaja. Wierzcie mi lub nie. Takie rzeczy zawsze się zdarzają. Zawsze. Przy okazji jedna zasada taka odnośnie krakowania skilli tutaj. Krakowanie skilli od niego jest praktycznie niemożliwe, a krakowanie od niego jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zależy od humorków Jina. Jednakże my skrakujemy sobie na przykład... E, spróbujemy skrakować sobie Agidyne. Czemu nie? E, pff, Fist Jump jest u ciebie. Jest cała masa rzeczy do skrakowania, na przykład ban różnych rzeczy. Jednakże my się nimi nie będziemy zajmować. Nullfire, zobaczmy, Dual Shadow od ciebie jest. Nie chcę Nullfire. Null Elec jest od ciebie. O, ty możesz Null Elec sobie wziąć. Eee, Elec Ripple, o, ty możesz sobie wziąć Elec Ripple. Oni są podatni na, na nic. No to dobra. E, jeszcze Midori coś musisz skrakować. Ty, Midori, z Life Aid? Nie, czemu miałabyś Life Aid? Eee, Nullfire nikt nie krakuje. To ty możesz Nullfire sobie skrakować, jak on skrakuje Agidyne. Niestety jesteśmy ustawieni w takim... w takim kącie. I weźcie teraz, dobiegnijcie do Jina na czas, żeby go uleczyć. Nie, po co? Po co dawać taką możliwość? Dlatego poprawię sobie humor, po prostu was niszcząc maragi, maragi, szparagi, berserk. Haha, rozumiecie? Maragi, szparagi, rymuje się, haha, ha. Zabijcie mnie. Że to Darki jest użyteczny przynajmniej raz w swoim nędznym życiu. Ej. O, stronk! No dobra, Yuzu. Ty od nikogo nie krakujesz i wy jesteście strong na, co, na to, co ty masz. Możesz nie chcieć, możesz nie chcieć atakować tej osoby.
O, Aggravate. Ostatnio jak nagrywałem, to on się rzucił na Azumę od razu. Co jest dziwne. Ale jako że ma demona z Double Up, to... No patrzcie, pokonał wszystko. Gorzej, że on nie ma nic, co leczy, ma tylko revive. A sam jest nastawiony na fizyczne obrażenia, fizyczne zabijanie wrogów. Więc... Ach, z leczeniem u niego jest ciężko. Gdyby miał Diarahan na kimkolwiek, to by było świetnie, ale nie. A, ty zbanowałeś Elek, okej. Okej, no to Berserk na przykład. Agidyne! No, mógłbyś Fire Dance'a. No, Fire Dance. Nie masz magii, ale to będzie zabawne. Jej, zabawa. No. Force Dance, au, au, au. Au! Znaczy to nie było aż tak bardzo, ale... Giń! No ty zaatakuj tego. O! Płoń! Goddammit, wiedziałem, żeby użyć czegoś z super hita. Jej, Atsura. Eee, czy ty masz cokolwiek, co leczy? Tak, ty masz, ty masz, ty masz Dekrabie przecież. No tak, a Midori... Midori. Jej, Azuma ma Chaos Wave. A, tak. Azuma się przyznaje do tego, że sprzedaje komputery. Przynajmniej się przyznał wcześniej. Skamieniały berserker. Nie, uciekaj! Point. Zamorduję cię za to, że mi zgliczowałeś. Au. Nie, au! Au! Jak ja mam cię zamordować, jak nie chcesz współpracować? Goddammit. No, mhm. No bardziej go lecz. A, czyli chcesz mano a mano. No okej. To będzie złe, ale power hit. <gasps> Au! Nie spodziewałem się tylu obrażeń. Myślałem, że przeżyję tak na skrawku. Ale nie, po co przeżyć, prawda, Atsuro? Nie, przynajmniej ty się zemścisz tym swoim Chaos Wave'em.
Dlaczego nie zaatakowałem tamtej osoby? Ponieważ tamta osoba ma coś do skrakowania dla Yuzu chyba. Znaczy, jak mi się wydaje. Mogę się mylić. Jej, Genma Kuchulei nauczyła się Fizz Jump. Przynajmniej tyle dobrego. A tak. Przy okazji ty będziesz musiała wskrzesić Atsuro, moja droga. Battle Aura! Czy ja już mówiłem, że ja kompletnie nienawidzę Battle Aury? Mutize. Mm. Mabafu. Ej, przynajmniej... E, jak mu tam Battle Aura nie za... Kurcze. Naprawdę, akurat na Yuzu, która ma Rikarn. Rikarm. Naprawdę. Jak bardzo nie fair to jest, wy mi powiedzcie. Ej, Yuzu, masz wskrzesić Atsuro! Dlatego cię silensujemy. Ho, ho, ho. Ech. Jeśli Gin umrze, to obrazimy się na siebie, Gin. Gin, nie, umie- nie umieraj. Nie umieraj. Nie. Eee. Dobra, ty leć do niego. Eee. No, a ciebie zostawimy dla Atsuro w takim razie. Jak go w końcu wskrzesimy, będziesz takim naszym zwierzątkiem z zoo. Mazan, Mabafu oraz zaatakuj tego. A, Banforce. No tak. Jak mogłem zapomnieć o Banforce? Au. Um, tak. To było ciekawe. Eee, media. A, ty tylko Diarahan, a ty masz coś? Nie. No znowu Azuma się rusza. Przestań się ruszać. O wow. Gin nie oberwał. Tak, Diarahan ci cokolwiek pomoże. E, niestety, ty musisz lecieć do Gina jak najprędzej. No ja cię zaatakuję. Zaatakuję cię i zginiesz. Zobaczysz, zginiesz. Battle Aura.
Oj, ty nie masz many, jeju. Hmm. Cholera. Cholera. <laughs> Nie, to się obraca przeciwko mnie. Nie, Battlora. Nienawidzę Battleory. Czy tam aury. Jak chcecie spolszczać, to spolszczajcie. E, Bloodwine. Dziękuję. Mm, ty nie możesz używać. Ty możesz tylko bindować. A to... A idź ty. Tak, atakuj Midori, proszę bardzo. Ban Force. Pamiętaj, żeby nie używać Force, dlatego Fire Dance, dlatego The Holy Dance niech będzie. Berserk. Elec Dance. Elec Dance? Au. A, miałem ciebie zostawić dla Atsuro. Hmm. No dobrze, nie będę miał null elek, trudno. Pójdę na free battle i skrakuję, jeśli będę tego potrzebował. O, patrzcie! Nie, nie zabijaj Dekrabi, nie zabijaj Dekrabi, nie. Dobry Gin, dobry. Leżeć. No, grzeczny Gin. E, ta misja, ta misja. To idzie tak kompletnie dziwnie randomowo. Ty się Diarahanuj. Nie zdążysz się zdiarahanować, prawda? Ta. Nienawidzę cię. Szomonkaju, nienawidzę cię. Dlaczego zawsze mam takie problemy, kiedy nie potrzebuję? Naprawdę. Oddawaj mi Agidyne. Nie potrzebuję null... Null, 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 null fire. Mazio. Hmm. Zaatakuj ciebie. Zaatakuj ciebie. Nie, nie sz... Dobrze. Doskonale! Ha, moje demony są odporne. Sorry, Midori. Nie będzie Nullfire. Przynajmniej Agidyne mam. To zawsze jakieś pocieszenie. I level up też zawsze jakieś pocieszenie. Więcej magii. Jak dojdę do czterdziestu magii, co jest maksymalnym poziomem, to sobie będę boostował inne statystyki, takie jak... E, o, Devotion. Brawo, Devotion. Przynajmniej ciebie mogę uleczyć czymkolwiek. Poza tym, na co ci media i Mediarahan? Co ja myślałem cię tworząc? A.
Ech, proszę cię zgiń. Proszę cię zgiń. Fire Dance. Holy Dance. Atak. No tak. Jej! Zabiłem cię, hurra! Ty mendo zawszona, ty. No dobra, ale jako, że ty masz ten, to... Hmm. I dlatego nie krakuje się skillów od Azumy, bo nie wiadomo, czy się je skrakuje, czy nie. O nie, komp mnie zranił, nie, no ja nas zdradził i takie tam. Eee. Zaatakuję kogoś, kto jest silniejszy ode mnie i w ogóle. Proszę dojść do niego. Myślałem o Azumie, ale ciebie też mogę uleczyć chociaż w takim razie. Ja chciałem Azumę pokonać. Q Q. No i Azuma sam się zabił, czyż nie? Nie, patrzcie jak się trzyma, co za fighter w cudzysłowiu. W cudzysłowie, Boże, nie umiem mówić. Haha, jesteś mój! Jesteś mój. O, banujesz fizyczny, kiedy ja jestem magiczny, okej. Maragi. Maragi. Ziodain. No, Hekate wygrywa. Fu. Jej, exp. Da, to było straszne. Czemu jesteście tacy potężni? Eee. Jej, przesłuchanie. Tak, Aya mogła przyzywać demony przed stworzeniem kompów. Jej melodie przywoływały demony. Oraz nie ma jej na, ty, na tym, na tym świecie, w tym świecie. A wchłonął ją świat demonów. I nikt nie wie, jak się tam dostać, więc Azuma sobie odbiega. Łup, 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 łup. Jej, no ja mówił prawdę, kluczem do przywoływania demonów są pieśni. O, już została poziom, wow, brawo. Dostaniesz patyk. Za uratowanie Jina dostajemy możliwość sfuzjowania, sfuzjowania Takemikazuchi. Takemikazuchi jest Kishinem, a Jin otrzymuje cały jeden dzień życia. Odnajdziemy twoją dziewczynę. Hej.
Tak, tak. On wiedział, że jej nie ma w tym świecie. Och. Potrzebuję czasu, żeby sobie wszystko przemyśleć. No ale o, nowy demon jest na aukcji, świetnie. Którą mamy godzinę trzynastą, czyli mamy jeszcze pięć godzin życia? Tak mi się wydaje. Co to za nowy demon na aukcji, wy mi powiedzcie? Dekrabia i Vivian. Hmm. Będę musiał sobie kupić albo pokrakować coś. Zobaczmy takie Mikazuchi. Mikazuchiego właściwie. Jeden poziom do Kudlaka. Jeden poziom do Kresnika. A możemy stworzyć Vivian. Z czego? Z was. A cóż. Wracając do Takemikazuchiego, podczas kiedy telefon mi przerwał tak dosyć brutalnie, to jest on demonem na czterdziestym drugim poziomie. Jest to demon pod siłę, jest Kishinem, czyli ma double up. I można go sobie stworzyć. Hmm, to by było niezłe. No ale zobaczymy. Zobaczymy w następnym odcinku. Prawdopodobnie będę miał coś kupionego i stworzonego. Nie wiem, czy skrakuję skille na Free Battle, bo nie wiem, czy mi się będzie chciało, ale czekają nas rozmowy i walka w Tokyo Dome. Więc do następnego razu, pogromcy demonów.